Można powiedzieć, że z mojej perspektywy, mojego doświadczenia trenerskiego wiele rzeczy już widziałem, ale okazuje się, że nie do końca. Czego potwierdzeniem jest była dzisiaj końcowa część tego naszego meczu. No, prawdę mówiąc, potrzebowałem trochę czasu, żeby powiedzieć coś mądrego i bardziej konkretnego związanego z tym meczem. Jak to się stało, że jedziemy do domu bez punktów. Także z drugiej strony ta dzisiejsza porażka jakby pokazuje w sposób wyraźny, jakie cele w tej chwili zaczynają się rysować przed nami, jeżeli chodzi o nasz zespół. I to jest jakby <clears throat> najbardziej istotny wymiar tej dzisiejszej naszej porażki, która no nie musiała mieć miejsca, chociażby również, to trzeba brać pod uwagę ze względu na grupę kibiców, którzy przyjechali nas dzisiaj, tak powiem, jak zwykle dopingować, a nie daliśmy im tutaj wielu powodów do satysfakcji, a szczególnie jeżeli chodzi o końcowy wynik. Dziękuję.
No, konferencję można by było spuentować tym, że najważniejsza rzecz, jaka się dla nas wydarzyła, to są 3 punkty. I tak naprawdę to jest bardzo dużo, ale musimy być świadomi tego, że tak jak dzisiaj ten mecz się odbył, nie możemy w ten sposób grać w piłkę i mam nadzieję, że będziemy nad tym pracowali. Na pewno będziemy nad tym pracowali, ale mam nadzieję, że świadomość każdego z nas będzie o wiele większa, jak w piłkę należy grać. Mamy bardzo dużo serca w tym zespole, bardzo dużo determinacji, ale do tego trzeba dołożyć jeszcze większy poziom umiejętności zdecydowanie. Także, tak jak powiedziałem, bardzo ważne 3 punkty w kontekście naszej walki o byt w pierwszej lidze i naprawdę je bardzo szanujemy i z tego powodu na pewno gratulacje dla chłopaków. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo i zapraszam na nasz kolejny mecz 30 marca z Wisłą Kraków o 17:30 na naszym stadionie.
Dziękuję.